Cześć, witajcie, z tej strony Wacha, przed wami kolejny odcinek ze Skyrima. No i cóż, nasz domek zniknął, to jest troszeczkę problem. Nie wiem za bardzo czemu, ale... E, chyba nic z tym nie zrobimy. Ta modyfikacja niby jest włączona, a cały domek zniknął, więc no cóż, będziemy po prostu musieli sobie wykupić... Po prostu będziemy musieli wykupić sobie jakiś domek z podstawowej wersji gry, tam w Białej Grani czy gdziekolwiek indziej. Ja już to mówiłem, że chyba sobie kupimy gdzie indziej ten domek, z racji tego, że ja zawsze miałem w tej Białej Grani. No i po prostu chciałbym teraz sobie zobaczyć gdzie indziej. I tyle. Dobra, no to teraz zajmijmy się misją Gniazdo Pożeracza Światów i do tego miejsca, czy tam do świątyni Alduina, nieważne, po prostu zabierze nas smok, którego schwytaliśmy w poprzednim odcinku.
W starożytnej mowie jesteś Dowaki.
On tam nam e, powiedział, że wiele smoków kwestionuje to, czy tam Alduin może być ich władcą, czy coś w tym stylu i po prostu zgodził się nam pomóc. To jest właśnie to ten smoczek. Yy, tylko że to chyba gdzieś tutaj na górę musimy wejść, żeby go uwolnić.
Będzie o czym opowiadać wnuk. Na pewno?
Mm, otwórz zapadnie.
Na pewno chcesz wypuścić? Twój pogrzeb, twoja sprawa. Ktoś inny musi ci pomóc sprowadzić go z powrotem.
O, w sumie.
Przygotować się do otwarcia pułapki. To chyba naprawdę zły pomysł.
Kontynuujcie, żołnierzu. To część planu Smoczego Dziecięcia.
Na wszystkich bogów.
A snu, Astwal. Chcesz zobaczyć świat takim, jakim widzą go dowowie?
No i co? O, tutaj w ogóle... O! Niepotrzebne to jest tutaj w kamerce.
Sarauf! Zgodnie z obietnicą czekam na twój rozkaz. Czy chcesz już zobaczyć świat z perspektywy dowów?
No tak, zabierz mnie do Skuldafn.
Zokbrit uf! Ostrzegam, że gdy zasmakujesz lotów wśród chmur Kajzal, jeszcze bardziej pozazdrościsz dowom.
No to polatamy sobie na smoku z tego, co on tutaj mówi.
Amatyw, Mugo Kotin Stin Slok.
No.
E, szkoda, myślałem, że trochę więcej to sobie polatam, że coś... Eee, no, że będziemy mogli sobie coś pooglądać, a nie tylko taki kawałeczek. Yy, słabo.
Dalej cię już nie zabiorę. Krivoth Achrim. Będę wyczekiwał twego powrotu albo powrotu Alduina.
No dobra, no to zapiszmy sobie grę i możemy ruszać. Tu już tam widziałem wrogów. No, widzę, że... Nie wiem, ten smok... Nie, no nie atakuje mnie, to tak dziwnie muzyka się nagle włączyła. Atakuje mnie, ja myślałem, że to... Yy, fajnie, że tu jeszcze ze smokiem musimy powalczyć. No cóż. Ale myślę, że go szybko zabijemy, bo to jest taki zwykły smok. E, wiecie, tam nie żaden krwawy, żaden nic, nic takich rzeczy, tylko po prostu smok. A takie są najprostsze. Dobra, w każdym razie i tak się uleczymy. Oj, dobra, smok zabity. Wiecie, tutaj zobaczycie, że będzie na pewno większy problem z tymi draugrami niż z, ze smokiem. Ale no cóż. Trochę się musimy uleczyć. Aha, nie kupiłem sobie niestety nic na kondycję. No to było wiadomo, że czegoś musiałem zapomnieć. Dobra, zabici.
Jestem coraz silniejszy, smocze dziecię.
Znowu mi zabrał. Trzeba przejść tego Dragonborna, bo on mi tutaj będzie duszę zabierał ciągle. A to jest niefajne. Yy, wiecie, co tutaj trzeba zrobić? Naładować sobie broń, bo przecież yy, na pewno nam się tutaj to przyda, kurde. Nie, nie za dużo tego mamy. Nie wiem, czy sobie takiego... No, większy to sobie użyjemy. Dobra, to na razie niech tak to będzie. Ze smoka bierzemy tylko złoto, bo oczywiście nie mamy miejsca na te e, jego kości i łuski. Upiór, no dobra. Wiecie, upiory to są jeszcze spoko. Widzicie, że one e, dość szybko są przeze mnie zabijane. Najgorzej będzie, gdy wyskoczy chociażby taki pan śmierci. To będzie wtedy naprawdę słabo. A jakiś szkielet to myślę, że na raz, no, na dwa, dobra.
Szkielet plagi strażnik. No i kolejny smok. Ale wylądował tutaj przy mnie od razu, więc spoko. Tym razem jest to smok lodowy. Znaczy lodowy. No i spoko. Ciekawe, czy teraz znowu Mirak mi duszę zabierze. Zapiszmy sobie grę tak na wszelki wypadek. O, teraz chyba dusza będzie należeć do mnie. No, raczej tak, dobra. No to teraz nam się udało, ale i tak już nam chyba ze dwie te dusze zabrał. No to lecimy dalej. Oni tam są na górze, to na razie nie będziemy się nimi przejmować. Tutaj mamy jakiegoś mocniejszego, dość sporo życia ma. Jest i mściciel. Szczerze mówiąc nie pamiętam, czy on jest lepszy od Pana Śmierci, ale raczej nie. Gdzie on tu jest w ogóle? Gdzieś krzyczy na mnie. Tutaj mamy upi- Draugra upiora. Dobra, zabity. E, tutaj kolejny szkielet, ale to spoko, bez problemu. Aha, to jest ten tutaj, no dobra. No tak, w ogóle patrząc e, na kompas, to sporo ich tutaj. No i niestety taki mściciel jest już dużo lepszy. Może sobie tutaj użyjemy jakiegoś krzyku. Co by tutaj było dobre? Może po prostu ognisty oddech. No, za dużo mu nie wziąłem. Ech. Najważniejsze, żeby mi broni nie wyrzucili. Kurwa, ile ich tutaj jest. Yy, tak teraz patrząc na to, powiem wam, że tutaj może być naprawdę bardzo ciężko. Nie wiem, czy sobie damy radę. Życie się kończy.
Jeszcze gdyby jeszcze tak wszyscy na mnie nie biegli, no nie, to by było spoko, ale... Oj, ja tutaj raczej zginę. Miksturki się skończyły. I co ja miałbym niby tutaj zrobić? O. Jest tu jeszcze coś? Chyba nic już. Kurczę. To będzie ciężkie na pewno tutaj, tylko w jaki sposób sobie z tym poradzić? No jesteśmy tutaj po zabiciu smoka, no to spoko. Weźmy to złoto, zapiszmy grę tutaj. Nie wiem, chociażby spójrzmy sobie na przedmioty, czy coś mi tutaj może pomóc, no. Taki atronach ognia, no zawsze to jest coś, można sobie go przyzwać. Jakiś towarzysz by się na pewno przydał. O i problem jest taki, że ja teraz stąd nie będę mógł się już wycofać, tak mi się przynajmniej wydaje. Bo tutaj nie ma żadnego znacznika. E, to też zepsułem z tym, że w ogóle nie zrobiłem sobie jakby innego save'u przed, e, przed po prostu wyruszeniem tutaj. O, jeszcze się zablokowałem. E, wiecie co? Zapiszę sobie grę tutaj. I ja tam pobiegnę, nie będę tutaj z nikim walczył. Kurczę, no niestety nie mamy yy, tej miksturki, no nie mamy miksturek, wiecie, kondycji. Bo to, mi, to by mi bardzo pomogło. Ale ja naprawdę spróbuję to <laughs> zrobić w ten sposób, że będziemy sobie po prostu biegli. Tutaj już jest wejście, chyba. Lekki pancerz? Noż kurde. Mam nadzieję, że jakoś tędy wskoczę. A, nawet się udało. Ja tu wejdę po prostu i jestem bardzo ciekawy, czy te wszelkie draugry za mną polecą. E, bo... Oż kurwa mać. E, więc to był zły pomysł. Bo wszyscy przyszli za mną, więc to jest naprawdę bez sensu. E, I co ja mam tutaj teraz zrobić? Nie no, jesteśmy bez szans tutaj. Masakra. Oj, źle zrobiłem, lecąc tutaj bez zapisu.
Dobra, no możemy spróbować jeszcze stąd wycofać i użyć tego teleportu, ale kurde, jak my tutaj potem wrócimy? Nie mam pojęcia, co teraz z tym zrobić. Nie zdaje się, że się stąd w ogóle nie będę mógł teleportować. Chociaż teraz muzy- muzyczka się zmieniła. No i nie możesz podróżować, gdy w pobliżu są wrogowie. A, nie no, rzeczywiście ktoś jeszcze do mnie strzela tutaj. A, bo tutaj jest, no okej, no to dobra, zabijmy go. No, nie zdążyłem. No dobra, zabity. I co teraz? Nie możesz szybko podróżować z tego obszaru, czyli utknęliśmy tutaj. Hmm. I co ja mam niby teraz zrobić? No gdyby jeszcze, wiecie, zadziałało to, co zrobiłem przed chwilą, że ja tam pobiegłem i po prostu... Yy, I po prostu oni by za mną nie wchodzili do tej świątyni, no to wszystko byłoby super, bo bym sobie przebiegł, przebiegł i tyle, no a teraz... Teraz mam ogromny problem. Tutaj w ogóle coś jest. Mógłbym tam zajrzeć. Wiecie, no gdybym się bił z nimi tutaj po kolei, no to myślę, że nie byłoby jakiegoś większego problemu. Ale gdy leci na mnie z pięciu tych jak nie więcej draugrów, no to jest naprawdę ciężko. No tutaj jest jakaś wieża, no nie wiem, chyba że będzie jakieś przejście tam. Tutaj w tej samej wieży też widzę, że ich sporo. Jest nawet i ten mściciel. No dobra, no spróbujmy sobie gdzieś tutaj. <clears throat> Kurwa mać, jeszcze spadłem. No te upiory, no tutaj się spoko zabija. Mściciel jest już gorszy. Ale tam nawet te szkielety są dość mocne. To jest najgorsze. No i gdzie on w ogóle jest?
Wiecie, tak tutaj wszedłem z ciekawości, bo może... Nie wiem, jakieś przejście będzie, ale naprawdę wątpię. No nie, no teraz... O, tu jest. No zresztą sam mściciel nie jest jakoś groźny. Widzicie, że dużo mi nie bierze. Ja zabiłem go dość szybko, więc no taki sam mściciel, nie mogę się wygadać, jest spoko, tylko że no tam jest ich troszeczkę więcej, nie jeden. Uleczmy się tutaj na spokojnie. No tutaj jest ktoś, tutaj sobie łazi. No cóż, zapiszmy sobie grę. Stąd to chyba mogę zeskoczyć, no spoko. Hmm. Jak ja miałbym to tutaj zrobić? Weźmy sobie Fusroda. Może to coś mi pomoże. No albo ja po prostu za szybko tam poszedłem, bo tutaj mnie z góry atakują. No tylko, że żeby dostać się na górę, no to jednak gdzieś tutaj muszę podejść. Chociaż nie. Może tutaj do tej wieżyczki sobie wejdę. Wiecie, żeby to tutaj jakoś po kolei wszystko zrobić. O, uzdrowienie to bierzemy oczywiście. No niestety z tej wieży się nigdzie nie dostanę, więc to bez sensu. O, ale samo ustawienie się tutaj w tych drzwiach jest dość fajne, bo nie mogą mnie tutaj z kilku stron atakować. O, ten mściciel jest już dużo lepszy, chyba ma lepszą broń albo coś takiego, bo... Aha! No to było teraz dobre, że jakiś szkielet mnie zdjął na raz. Kurde, no skoro taki szkielet mnie zdejmuje na raz, to ja naprawdę nie mam pojęcia, co tutaj zrobić. Jeśli macie jakieś pomysły, to piszcie. Myślę, że sobie w tym momencie zakończymy ten odcinek i po prostu, e, nie wiem, dajcie mi znać, czy macie jakiś pomysł, co ja mam z tym w ogóle zrobić, bo ja już nie mam pojęcia. W szczególności teraz, gdy zobaczyłem, że taki zwykły szkielet zdejmuje mnie na jedno uderzenie, więc naprawdę nie wiem, co tutaj dalej robić. Jeśli macie jakiś pomysł, to piszcie i po prostu e, może wy coś wymyślicie. No i co, więc po prostu to by było na tyle. Jeśli wam się podobało, no to zostawcie łapki w górę, komentarze i tak dalej. I naprawdę, jeśli macie jakiś pomysł, no to piszcie, co ja mógłbym tutaj w tej lokacji zrobić, bo jak widzicie, to tak troszeczkę utknęliśmy, tak więc do usłyszenia, cześć.